Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na drugi odcinek z wesołej gieraski, która nazywa się Yellow Ball Adventure. Jest to ekstra platformóweczka i zręcznościóweczka, której bohaterką jest żółta kuleczka piłeczka. A jakże? Jak żółtko od jajka. Nie ma co, nie ma co, nie tylko czerwone piłki są fajne, żółte też, a jakże? O tak, zaraz będziemy kontynuować naszą przygodę. O tak, skończyliśmy mniej więcej w połowie, więc teraz pora na dziesiąty levelasek. O, będzie pewnie znacznie trudniej, aż się kurzy za naszą kuleczką piłeczką. No dalej, koleżanko, masz niezłe wdzianko. O tak. Uwaga, uwaga, ninja, kulka ninja, a jakże? Cześć, wstrętne kółko zębate. O tak, zębów to tu nie brakuje. I musimy zbierać gwiazdeczki. O tak, chodźcie gwiazdeczki do naszej kuleczki. O nie, i znowu zęby. Ojej, ratunku, ratunku. Uwaga, uwaga i patrzcie, udało się. Ten poziomas nie był trudny. Wow! O, i jedenastka, świetnie. No to do przodu, kuleczko, piłeczko, aż się za nami będzie kurzyć. O tak, juhu! I znowu ta ruszająca się platforma, huśtająca się platforma. Uwielbiam huśtawki. Są dużo fajniejsze, moi drodzy, oczywiście. Och, niż te wstrętne koła zębate. Jej, nawet te platformy nie są takie fajne. O, jeżdżące w tył i w przód. Lepsze są te huśtające się. O tak, zdecydowanie jest wtedy łatwiej. O, hej, że ho, hej, że ho, do przodu byś się skakało. Uwaga, uwaga. Ratunku, ratunku! Och, jak dobrze, że można też przeskoczyć nad, moi drodzy, tym kołem zębatym, nie tylko przeturlać się pod. Jest! Jupi! To mi się podoba! I dwunastka, dwunastka, ekstra! To mi się podoba, bo jest przygoda. O nie! O nie! Zdecydowanie. Mm, coś mi się wydaje, że te jeżdżące koła zębate będą najgorsze. Boi się nasza kuleczka piłeczka. Patrzcie, jakoś tak dziwnie to jest zorganizowane. Dopiero jak widać naszą kuleczkę piłeczkę, to wtedy wychodzi to koło zębate i toczy się w naszą stronę. O, ratunku, ratunku, wstrętna piła. Nie, nie. O nie, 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 nie damy się. Powoli, powoli. No nie, no patrzcie, nie mogę za bardzo nawet się ruszyć z miejsca. Och, nie jest łatwo, nie jest łatwo. O, hejże hop. Wow, udało się. Jeszcze jedna gwiazdeczka. Damy radę, damy radę. O, a jak nie, to pójdziemy po poradę. <laughs> O, do widzenia, wstrętne kółko zębate. Jeszcze tutaj są zęby. Wszędzie pełno zębów. Ratunku. Ojej, to jest las wróżki zębuszki. <laughs> O tak, kochani, zobaczcie sami. Jupi! Kolejna chorągiewka zaliczona. Świetnie, trzynastka. Och, oby nie okazała się pechowa, jak to zawsze mawiam. O, o, o nie!
Kurczę, boję się! Nie, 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 nie bój się! Och, troszkę się boję, troszkę się boję. Ratunku, ratunku. Jest, uda... Udało się? Chyba nie, chyba nie, chyba nie udało się. Och! Jest! Udało się! Szybko, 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 szybko. Wow! <laughs> Brakuje nam jeszcze trzeciej gwiazdeczki. O, jest! I dwie huśtaweczki! O, chodź tutaj, gwiazdeczko. Patrzcie, jak na złość nie mogę jej zabrać. Jest, udało się nareszcie. Nareszcie, przy agreście. No dobra, uwaga, hejże. O, przeturlamy się. No tak, superaśnie, jupi! Ekstra, to mi się podoba, bo jest przygoda i czasu nam nie szkoda. Juhu! Superaśnie, Blue Jay naśnie. Ojej, trzeba uważać, żeby się nie stoczyć z tych platform. O nie! O, widzieliście to? Ratunku, ratunku! O nie, znowu te koła zębate. Zawsze jak są one, to jest bardzo trudno. O, ratunku, ratunku. Dobra, jeszcze raz. Wskoczymy sobie na huśtawkę i do dzieła. O nie, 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 nie! Nie damy się! O, no błagam, no błagam. Ile razy jeszcze będę to przechodzić? Chyba dużo, chyba dużo. Nie poddamy się! Nie, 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 nie możemy się poddać. O tak, ćwiczymy swoją spostrzegawczość i zręczność. O, a jakże! Juhu! Kurcze pieczone, one się bardzo szybko ruszają w przeciwieństwie do naszej kuleczki piłeczki. O, która tak dość topornie się porusza. No cóż, tak to już jest z gumowymi piłkami. Zobaczcie sami. Ratunku, ratunku, biedna kuleczka, piłeczka. O, dobra, zaraz cię uratujemy. Damy radę, koleżanko. Damy radę, damy radę i kupimy czekoladę. Jest, udało się! Pewnie, że kupimy czekoladę! O tak, i zjemy! O, jak ja uwielbiam czekolady! O tak, moi drodzy, zwłaszcza takie bakaliowe! O, z rodzynkami i z kawałkami orzechów, albo na przykład z dużymi orzechami laskowymi. Mniam, pyszota, smakota, nie sądzicie? A wy lubicie czekoladę? Z takimi wielkimi orzechami laskowymi? O, superaśnie, Blue Jay naśnie, ile tutaj mamy huśtawek! To mi się podoba, już piętnastka. Zbliżamy się powoli do końca. O, o jak fajnie, jej! Tak tutaj się ekstra gra, tra la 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 la. <laughs> O, patrzcie, ile tutaj mamy do poskakania. O tak, jeszcze mamy tą gwiazdeczkę i się wracamy. O, i mamy finish. A jakże wszystkie trzy gwiazdeczki do kolekcji i będzie szesnastka. O, i na dzień dobry mamy superaśną Blue Jay naśną oczywiście. Tak się zapatrzyłam w to koło zębate, które tak jak karuzela się tam dookoła, moi drodzy, toczy tej platformy, że spadłam z naszej huśtaweczki. Nie jest łatwo, nie jest łatwo, moi drodzy. Och, weź się w garść, Blue Jane, damy radę. Uwaga, hejże, hejże.
Hop! Wiecie co? Za dużo tutaj jest tych przeszkód. Co za niebezpieczny las! Wróżki, zębuszki! Ratunku, ratunku! O! Nie, no błagam, no błagam! Dość już mam tych kolców i tych zębów. O, musimy jakoś sobie poradzić. Ratunku, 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 ratunku. Jeszcze raz. Hejże, hop! Świetnie! Tutaj akurat nie jest trudno. To jest najtrudniejszy odcinek tej platformy. Hejże, hopa! O, o! Szybko, o. Nie, no błagam, ale mniej więcej tak to trzeba będzie zrobić, moi kochani. Przeskoczyć nad tym wstrętnym kółkiem. Dobra, próbujemy. Powolutku, aż do skutku. O, za którymś razem chyba się uda, miejmy nadzieję. Ale ta gra uczy cierpliwości, moi drodzy. Świetnie. Do dzieła, do dzieła, piłeczko, kuleczko, damy radę. Hopsia, jej, nareszcie. No to teraz już nie możemy dać się skuć. O, nie, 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 nie damy się. Hejże, hejże. Skaczemy, skaczemy, a ja się boję. Dobra, nie czas na strach, moi drodzy. Musimy jakoś dotrzeć do mety. O, musimy dotrzeć do mety, żeby były kabarety. O, chciałam jeszcze się rozpędzić i doskoczyć do tej trzeciej gwiazdki, ale jakoś się nie udało. Dobra, siedemnastka! Uciekaj, wstrętne koło zębate! Ratunku, ratunku! Jej! O, patrzcie, tutaj to jest hardcore. Dopiero! O! <laughs> Nie ma co, nie ma co! Jej! Ale naprawdę trolujący nas las! O, kurcze pieczone! Nie, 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 nie damy się! O tak, nie damy się, kochani, nie! Nie stocz się nasza kuleczko, piłeczko! I znowu ty, znowu ty! Wstrętne kółko zębate! O, jak jakieś wahadło! O, tylko tak ostro zakończone. Jest! Finish, moi drodzy! Jupi! Zdaje się, że ostatni levelas jest ostatni. No pewnie, że rozpoczynamy naszą wspaniałą zabawę. Ratunku, ratunku! Dobra, skaczemy nad naszym kołem, czy pod się turlamy? O! Raz, dwa, trzy. O, udało się. O, patrzcie, drugi raz się udało. Świetnie, to mi się podoba, to mi się podoba. O nie, znowu ty, wstrętne koło zębate. Teraz już naprawdę nie jest łatwo. Oj nie, oj nie jest łatwo, nie. Dobra. No, hopa. Jej, ratunku, ratunku. I jeszcze zęby na środku, jakby tego było mało. O, tych przeszkód. Patrzcie tylko, ratunku, rozpędź się nasza kuleczko, piłeczko. Dasz radę sobie wziąć tą gwiazdeczkę? No pewnie, że tak. A jakże, a jakże. No, powoli, powoli, powoli. Głęboki wdech i hejże, hejże, hop. Świetnie. Dobra, damy radę, damy radę, musimy dać radę.
O nie, patrzcie tylko na to na górze! O, koło zębate! No cóż, musimy dać jakoś radę, dobra? Przygotujmy się psychicznie. Świetnie! Wow, patrzcie, tam już jest finish, blisko! Dobra, damy sobie spokój z tą ostatnią gwiazdką. Juhu, świetnie! Brawo, bravissimo! Udało nam się przejść wszystkie levelasy! A jakże, a jakże! I tym bardzo optymistycznym akcentem, że udało nam się przejść całą gierasę, chciałabym się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Żegna się z wami BlueJane. Cześć, kochani, i do usłyszenia!